Witam Was serdecznie, tu Marcin Wójcik. Na moim kanale znajdziecie porady dotyczące obsługi samochodów i bezpiecznej jazdy. Jeśli chcesz, żeby Twój samochód służył Ci jak najdłużej i jeździł bez problemów, jesteś w dobrym miejscu. Zachęcam do subskrybowania kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych treści. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
Dziś posiadanie klimatyzacji w samochodzie nie jest oznaką bardzo wysokiej zamożności. Dziś nawet bardzo budżetowe modele będą posiadały takie urządzenie chłodzące. Klimatyzacja znacznie podnosi komfort podróżowania nawet w najgorętszym okresie roku, ale niestety właściciele pojazdów wyposażonych w takie systemy klimatyczne czasami borykają się z pojawieniem się we wnętrzu samochodu po włączeniu chłodzenia wyjątkowo nieprzyjemnego zapachu. Cała przestrzeń wypełniona jest zapachem pleśni lub mokrego psa. Musisz zgodzić się, że oddychanie takim powietrzem będzie bardzo nieprzyjemne, poza tym jest również niebezpieczne. Pojawienie się obrzydliwego cuchnącego zapachu jest konsekwencją powstawania grzybów w klimatyzacji, które wraz z przepływem powietrza dostają się do wnętrza samochodu i mogą powodować szereg chorób u kierowcy i jego pasażerów. W obliczu takiej sytuacji wielu kierowców zastanawia się, jak samodzielnie wyczyścić klimatyzację w samochodzie. Ci sami właściciele pojazdów, którzy właśnie kupili samochody z klimatyzacją, zastanawiają się, jak często należy czyścić układ klimatyzacji. Skąd biorą się grzyby i osady brudu wewnątrz układu? Niezależnie od producenta i klasy klimatyzatora, zasada działania wszystkich tych systemów jest praktycznie taka sama i bardzo podobna do mechanizmu lodówek. Możliwość powstawania grzybów jest wpisana w samą konstrukcję tego zamkniętego układu i niestety jeszcze żadnemu producentowi nie udało się uniknąć tego problemu. Po włączeniu klimatyzatora sprężarka zaczyna sprężać czynnik chłodniczy, którym wypełniony jest układ. Przy silnym sprężaniu gaz zaczyna się bardzo mocno nagrzewać i z parownika przepływa do skraplacza, gdzie następuje proces schładzania i wypuszczania zimnego powietrza do salonu. To właśnie tutaj pojawiają się problemy. Powietrze zasysane do systemu klimatycznego z konieczności zawiera w swoim składzie wodę. Zwykle nie jest jej dużo, ale wystarczy, aby stworzyć problem, ponieważ zimne powietrze prawie całkowicie traci zdolność zatrzymywania wody i osadza się na powierzchni w postaci kondensatu. W ten sposób w ciągu godziny jazdy samochodem z włączoną klimatyzacją może wydostać się około dwa do trzech litrów kondensatu. Producenci starają się zminimalizować negatywny wpływ tej cieczy i wbudowują w klimatyzator przewody odprowadzające. W ten sposób główna masa wilgoci jest usuwana, ale nawet jeśli niewielki procent wilgoci nadal pozostaje wewnątrz systemu, W urządzeniu tworzy się swoisty filtr wodny. To właśnie ten filtr zaczyna wychwytywać cząsteczki kurzu i inne zanieczyszczenia, gdy powietrze jest zasysane do systemu. Zanieczyszczenia te osadzają się na ściankach urządzenia i tam pozostają. Po wyłączeniu klimatyzatora temperatura wewnątrz systemu wzrośnie, co stworzy niemal idealne środowisko do namnażania się bakterii, pleśni i grzybów różnego rodzaju. To właśnie często powoduje nieprzyjemny zapach w kabinie pasażerskiej. Niestety, nieprzyjemny zapach jest tylko zewnętrzną manifestacją zanieczyszczenia urządzenia chłodzącego, ale grzyby, które namnażają się, gdy klimatyzacja jest włączona, zaczynają przedostawać się do wnętrza samochodu, gdzie kierowca i jego pasażerowie wdychają zanieczyszczone powietrze. U niektórych osób flora ta może powodować niepożądane skutki, takie jak reakcje alergiczne lub choroby układu oddechowego. Biorąc pod uwagę tę sytuację, nie trzeba niepotrzebnie wyjaśniać przydatności terminowego i regularnego czyszczenia układu klimatyzacji kabiny. W tym miejscu pojawia się pytanie, jak prawidłowo przeprowadzić czyszczenie i dezynfekcję klimatyzacji, co sygnalizuje konieczność czyszczenia klimatyzatora. Jeśli podczas eksploatacji samochodu pojawią się poniższe objawy, warto zastanowić się nad sposobem i miejscem czyszczenia parownika. Dwukropek bardzo nieprzyjemny zapach w kabinie, który nasila się po włączeniu klimatyzatora. Obce odgłosy, stukanie lub gwizdanie pojawiające się podczas włączania urządzenia. Ciśnienie wydmuchiwanego powietrza jest znacznie niższe. Jeśli po włączeniu klimatyzacji z przewodu zacznie wydobywać się woda lub skropliny, należy jak najszybciej przeprowadzić czyszczenie. Zazwyczaj zaleca się przeprowadzenie kompleksowej kontroli na wiosnę. W końcu czeka nas długi okres eksploatacji. Czyszczenie układu klimatyzacji. Sam proces czyszczenia układu nie jest wcale skomplikowaną procedurą, która obejmuje czyszczenie osadów na ściankach, dezynfekcję oraz uzupełnianie paliwa. Sposób czyszczenia parownika w klimatyzacji będzie zależał od wielu warunków, a mianowicie intensywności użytkowania, dbałości kierowcy, wieku pojazdu, warunków środowiskowych i tak dalej. Biorąc to wszystko pod uwagę, można wyróżnić kilka podstawowych metod czyszczenia. Przeczytaj również, dlaczego olej dostaje się do przepustnicy i jak to naprawić. Czyszczenie chłodnicy klimatyzacji. Jedną z głównych części klimatyzacji samochodowej jest skraplacz, który kierowcy często nazywają chłodnicą. Znajduje się on w przestrzeni pod maską i często ulega zabrudzeniu. Chłodnicę można wyczyścić, zgłaszając się do centrum samochodowego. Tutaj mogą wyczyścić ją wodą pod wysokim ciśnieniem lub użyć pary. Druga opcja jest bardziej skuteczna i bardzo delikatna, ale mycie w serwisie będzie kosztować całkiem przyzwoitą sumę i wiele osób woli przeprowadzić takie czyszczenie własnymi rękami. Najpierw należy zdjąć przednią osłonę samochodu i uzyskać dostęp do chłodnicy. Najlepiej jest zdjąć chłodnicę, nałożyć na nią odpowiedni środek czyszczący i odstawić na chwilę. Należy umyć tę część dużą ilością wody i zacząć od środka, ponieważ w ten sposób proces czyszczenia będzie bardziej skuteczny. Całą procedurę można powtórzyć kilka razy. Wszystko będzie zależeć od stopnia zabrudzenia. Metoda dla samochodów nie starszych niż pięć lat. Zazwyczaj potrzeba czyszczenia antybakteryjnego pojawia się między trzecim a piątym rokiem eksploatacji. Ale nawet nowsze klimatyzatory mogą być czyszczone w celach profilaktycznych. Obecnie można znaleźć szeroką gamę różnych środków czyszczących i dezynfekujących, które umożliwiają dezynfekcję samochodu własnymi rękami. Mogą one występować w trzech różnych formach. Aerozole są to głównie produkty higieniczne przeznaczone do usuwania grzybów i pleśni. Środki te doskonale usuwają wszelkie nieprzyjemne zapachy i pozostawiają po sobie zapach eukaliptusa lub mentolu. Najpopularniejsze spraye to Henkel, Hado, Liqui Moly Klima Fresh Plus oraz Mannol Aircon Fresh. Piankowe środki czyszczące. Jest to również bardzo popularny środek, który jest używany do głębszego czyszczenia klimatyzatorów. Najczęściej kierowcy używają Stepal, Varilube, Runway, Liqui Moly, Smoke Bombs. Ten produkt należy do najnowocześniejszych metod czyszczenia, ale niektóre marki już sprawdziły się bardzo dobrze na rynku samochodowym. Na przykład Air Conditioning Deodorant Steam, Cigarette Deodorant Steam Tip, Deodorant Steam Tie Ike. Płukanie układu klimatyzacji za pomocą takich środków jest dość proste. Wystarczy wyraźnie przestrzegać instrukcji użytkowania. W przypadku aerozoli schemat pracy jest w przybliżeniu następujący. Uruchom silnik samochodu i włącz klimatyzację na maksymalną moc w trybie recyrkulacji. Umieścić pojemnik z aerozolem przed przednim fotelem pasażera na podłodze. Włączyć go, opuścić kabinę pasażerską i szczelnie zamknąć drzwi. Okna i szyberdach również powinny być zamknięte. Pozwól klimatyzatorowi pracować przez kilka minut i dopiero wtedy możesz przewietrzyć kabinę. Przetwarzanie bomb dymnych odbywa się według podobnego schematu, ale pianki czyszczące są używane w nieco inny sposób. Aby to zrobić, należy wyjąć filtr na kanale powietrznym we wnętrzu samochodu i przez ten otwór wpompować kompozycję piankową. Po kilku minutach, dokładnie zgodnie z instrukcją użycia tej substancji, należy uruchomić silnik i włączyć system klimatyzacji z przełączeniem na wszystkie dostępne tryby pracy. Przewietrzyć przedział pasażerski. Czasami konieczne jest wyczyszczenie odżywki, ale nie ma możliwości zakupu niezbędnego produktu. W takiej sytuacji można samodzielnie przygotować kompozycję czyszczącą. Kompozycja czyszcząca z improwizowanych środków. Istnieje kilka opcji przygotowania takich kompozycji. Chlorheksydyna. Jeśli dokładnie przestudiujesz skład środków do czyszczenia odżywek, możesz zwrócić uwagę, że wiele z nich zawiera biglukonian chlorheksydyny zero przecinek zero pięć procent. Jeśli kupisz to rozwiązanie w aptece, będzie to kosztować około dziesięć rubli, sto mililitrów. Substancja ta może mieć inne nazwy, chociaż stężenie i koszt będą się znacznie różnić. Może to być Dizihent, Desiscrap, Desin I T P. Niektórzy entuzjaści samochodów zalecają mieszanie chlorheksydyny z alkoholem w proporcji jeden do jeden. Powinno to zwiększyć skuteczność roztworu. Lizoformin trzysta. Ten domowy preparat medyczny jest przeznaczony do dezynfekcji z zarazków i pleśni w placówkach medycznych, więc poradzi sobie z klimatyzatorem w stu procentach. Do czyszczenia wymagany będzie roztwór pięć procent. Można go przygotować mieszając pięćdziesiąt mililitrów lizoforminu trzy tysiące i jeden litr wody. Chloramina B. Roztwór jest stosowany do obróbki powierzchni w celu całkowitej dezynfekcji na medycznych oddziałach zakaźnych. Aby uzyskać roztwór, który nam odpowiada, należy rozcieńczyć łyżkę stołową proszku w jednym litrze wody. Przeczytaj również, jak rozwiązać problem z niedziałającą windą okienną. Samodzielnie przygotowane roztwory należy wlać do dowolnego rozpylacza, który może tworzyć drobną zawiesinę. Do tych celów odpowiedni może być prosty opryskiwacz do kwiatów. Następnie wykonujemy wszystko w następującej kolejności. Usuwamy filtr z kanału powietrznego we wnętrzu samochodu. Włączamy wentylator i klimatyzator na maksymalną dopuszczalną moc. Zamknij deflektory wylotowe szmatką, co zapobiegnie nawadnianiu całego wnętrza kompozycją dezynfekującą. Rozpyl przygotowany wcześniej roztwór w otworze filtra. Po kilku minutach pracy klimatyzatora wyłącz go i przewietrz kabinę. Czasami można usłyszeć opinię kierowców, że samodzielne czyszczenie klimatyzacji jest niemożliwe i konieczne jest zwrócenie się o pomoc do specjalistów. Jest to prawda, jeśli klimatyzator jest zainstalowany w samochodzie od ponad pięciu lat i nigdy nie był poddawany czyszczeniu zapobiegawczemu. Czyszczenie klimatyzatorów starszych niż pięć lat. Jeśli klimatyzator był używany przez długi czas, na jego wewnętrznych częściach utworzyły się osady brudu w dużych ilościach, które są również mocno zagęszczone. Nie jest możliwe usunięcie takich formacji ani za pomocą aerozoli, ani za pomocą roztworów piankowych. W takim przypadku należy wykonać dość dużą ilość pracy i ponieść znaczne koszty finansowe. Niestety niemożliwe jest samodzielne wykonanie wszystkich prac. Konieczny będzie demontaż parownika klimatyzatora. Freon lub inny czynnik chłodniczy jest spuszczany. Parownik jest czyszczony ręcznie lub w jego miejsce instalowany jest nowy. System jest napełniany nowym czynnikiem chłodniczym. Procedura ta nie może być przeprowadzona w garażu bez specjalistycznego sprzętu i konieczne jest skontaktowanie się z wyspecjalizowanym centrum serwisowym. Jak zapobiec zbyt częstym powtórzeniom zanieczyszczenia? Mało kto chce czyścić klimatyzator z regularnością co miesiąc lub dwa. Aby zanieczyszczenie występowało wolniej, należy zwrócić uwagę na następujące punkty. Pierwszą rzeczą do sprawdzenia jest filtr powietrza, który oczyszcza powietrze wchodzące do przedziału pasażerskiego. Czasami taki filtr po prostu nie jest dostarczany, a jego samodzielna instalacja nie będzie łatwa. Kierowcy radzą poszukać informacji na ten temat w internecie na specjalistycznych forach. W niektórych modelach samochodów miejsce na filtr jest strukturalnie dostępne, ale nie jest zainstalowane lub zakryte specjalną zaślepką. W takim przypadku wszystko będzie znacznie łatwiejsze. Jeśli istnieje taka możliwość, bardzo pożądane jest zainstalowanie filtra. Czasami można spotkać się z faktem, że filtr może oczyścić powietrze pochodzące tylko z zewnątrz i nie będzie używany do recyrkulacji. Wiedząc o tym, należy pamiętać o przełączeniu na wlot powietrza z zewnątrz. Nie tylko zmniejszy to stopień zanieczyszczenia układu, ale także pomoże uniknąć zaparowywania szyb, gdy wilgotność na zewnątrz jest wysoka. Sam filtr musi być wymieniany w regularnych odstępach czasu. Niestety nie można go umyć. Terminy wymiany można określić, zapoznając się z instrukcjami producenta, ale tutaj ważne jest, aby zrozumieć, że producent określa średnie terminy w przeciętnych warunkach pracy. Tak więc, na przykład, ciągłe podróżowanie po bardzo zakurzonych drogach gruntowych z włączoną klimatyzacją znacznie skraca żywotność filtrów. Jeśli filtr jest zbyt brudny, obciążenie wentylatora wzrasta prawie kilkakrotnie, co może być bezpośrednią przyczyną jego awarii. Oprócz filtrów, warto bacznie obserwować stan rurki spustowej. Może ona być lekko zdeformowana, a jej przepływ może być ograniczony. W konsekwencji powstająca wilgoć będzie się gromadzić, a nawet wylewać do wnętrza samochodu. Nikt nie chce takiej sytuacji. Zaleca się sprawdzanie raz lub dwa razy w roku za pomocą czegoś długiego i elastycznego, aby nie uszkodzić rur. Aby nie stwarzać warunków do powstawania grzybów, producenci zalecają wyłączenie klimatyzacji na kilka minut przed końcem podróży, ale nie wyłączanie wentylatora. Takie działania pozwolą na ogrzanie parownika i osuszenie układu z nadmiernej wilgoci.